Zapytam wprost. Małgorzata Więcek-Cebula. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Zapytam wprost. Dziś naszym gościem jest Józefa Szczurek-Żelazko, poseł na Sejm z ramienia Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, pani poseł.
Dzień dobry, witam panią redaktor, witam państwa w ten mroźny poranek, jesienny, ale zimowy.
Mroźny poranek, pani jechała do nas z Nowego Sącza, drogi, rozumiem, przejezdne.
Drogi przejezdne, ale wyjechać na, na główną drogę to jest koszmar, a poza tym no niestety w takiej sytuacji robią się zatory i, i jest problem na drogach, dlatego uważajcie.
Uważamy wszyscy, pani poseł, dopiero co po posiedzeniu Sejmu, co ciekawego tym razem?
Rzeczywiście w piątek zakończyło się czterodniowe tym razem posiedzenie Sejmu. No, <laughs> prace Sejmu trochę przybierają tempa, bo pierwsze dwa lata to właściwie to była plaża, można powiedzieć, w porównaniu do poprzednich lat, kiedy pracowałam w Sejmie. No, najważniejsze wydarzenie to oczywiście wybór nowego marszałka. No, my oczywiście jako formacja Prawo i Sprawiedliwość nie głosowaliśmy za wyborem, bo uważamy, że rzeczywiście osoba z taką przeszłością, która, no, komunistyczną przeszłością, niechlubną przeszłością, która uważa, że jego autorytetem jest Wojciech Jaruzelski, autor stanu wojennego, no to niestety nie znajdzie naszego poparcia nigdy. Wprawdzie w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy były wybory wicemarszałków Sejmu, zagłosowaliśmy, tak, zagłosowaliśmy, ale nie na drugą osobę w państwie, na pana Czarzastego, tylko jednego z pięciu wicemarszałków.
No właśnie, wtedy Państwo zagłosowali tak, za.
Uważaliśmy też, że każda formacja polityczna, która ma swoich posłów w Sejmie, ma prawo do swojego wicemarszałka. Tak wskazywałaby demokracja. No niestety szkoda, że obecna koalicja trzynastego grudnia tak nie uważa, bo my jako największa partia opozycyjna do tej pory nie mamy swojego wicemarszałka.
Mhm. Pani poseł, podczas tego posiedzenia została też jednogłośnie przyjęta ustawa wprowadzająca program modernizacji Policji, Straży Granicznej, Państwowej Straży Pożarnej i Służby Ochrony Państwa na lata dwadzieścia sześć dwadzieścia dziewięć. Dokument, dokument zakłada przekazanie formacjom podległym M S W I A trzynaście miliardów złotych. Ogromna kwota. Co to oznacza dla policji, dla straży naszej, bocheńskiej, brzeskiej?
Może przypomnę, że jest to już trzeci program, czwarty, przepraszam, program. Trzy poprzednie były realizowane właśnie przez rząd Prawa i Sprawiedliwości. My reaktywowaliśmy ten program, dzięki temu wybudowane zostały między innymi strażnice, czy też komendy policji. I tutaj przykładem, tak, przykładem może być komenda, budynek Komendy Powiatowej Policji w Brzesku, jak Państwo widzicie, bo <laughs> trudno nie zauważyć, jak się zjeżdża z autostrady.
Komenda, która niedługo będzie otwarta.
Budynek jest praktycznie gotowy i niebawem będzie oddany do użytku. Właśnie ten budynek został Wybudowany dzięki decyzji Prawa i Sprawiedliwości, pana premiera Mateusza Morawieckiego, który zabezpieczył środki na cały cykl budowy tego, tej, tej komendy i w tej chwili na pewno funkcjonariusze będą cieszyli się lepszymi warunkami pracy, a petenci lepszymi warunkami też załatwiania niektórych spraw. Przypomnę, że też drogę do tej komendy sfinansowano z budżetu państwa, bo przecież ten układ komunikacyjny, który prowadzi ten nowy do szpitala i do, do komendy, to są środki z Polskiego Ładu, tego Polskiego Ładu, który tak wyśmiewają niektórzy. Ponad dziesięć, dziesięć milionów złotych zostało przeznaczone. Ale skoro pani pyta jeszcze o co się dzieje w Sejmie, to chciałabym też państwu zwrócić uwagę na jedną ustawę, która została przegłosowana przez koalicję rządzącą, a myślę, że jest to ustawa, która dotknie każdego z nas, mianowicie ustawa tak zwana D S A, to znaczy ograniczenie tak de facto wolności słowa w mediach. Będzie ona narzucała cenzurę, osoby wyznaczone przez rząd, czyli jakiś urzędnik będzie cenzurował media społecznościowe, jeżeli uzna, że jakiś wpis jest, nie wiem, niezgodny z prawem w ich rozumieniu, to po prostu bez żadnego uprzedzenia będzie usuwany. Natomiast autor tego postu będzie mógł się dopiero odwołać i po odwołaniu, jeżeli uzna instancja, która przyjmuje odwołanie, że, że to było niesłuszne, to w tym momencie będzie przywrócony, więc absurd goni absurd, rozpoczyna się cenzura w Polsce.
Pani poseł, już niedługo, mówiliśmy o tym, że już niedługo otwarcie komendy policji w Brzesku. Obok mamy szpital. A jak wygląda ogólnie sytuacja w służbie zdrowia?
No i myślę, że każdy z nas się przekonuje, jest, sytuacja jest dramatyczna, środków finansowych brakuje coraz bardziej. My odczuwamy brak kadry medycznej, bo myślę, że zarówno dyrektorzy szpitali, jak i pacjenci zarządzający ochroną zdrowia widzą wyraźnie, że brakuje personelu. Natomiast minister zdrowia opowiada o jakichś wskaźnikach, które świadczą o tym, że już więcej lekarzy w Polsce nie potrzebujemy, że pielęgniarek też nie potrzebujemy. I dalej idąc zlikwidował na przykład dwa kierunki lekarskie na dwóch uczelniach, które zostały uruchomione przez rząd Prawa i Sprawiedliwości. Brak środków, brak kadry, brak środków też na inwestycje, bo część środków z K P O, które miały być przeznaczone na szpitali, poszło na zakup samochodów elektrycznych starych jeszcze używanych od, z Niemiec, więc sytuacja dramatyczna.
Ale też brakuje pieniędzy na konkretne zabiegi.
Ogromne...
Mam wśród swoich znajomych kogoś, kto miał zaplanowaną operację onkologiczną, ta operacja została przesunięta. No to też nie, niezbyt dobrze rokuje.
Tak, bo szpitale, jak Państwo zapewne wiecie, funkcjonują na podstawie kontraktów, w których określa się ilość procedur, które będą zapłacone.
Jeżeli szpital przekroczy ilość, czyli tak mówiąc wprost, przyjdzie więcej pacjentów z problemami zdrowotnymi, tak tutaj w przypadku chorób onkologicznych, to szpital, mając na względzie, że to nie zostanie zapłacone, po prostu ogranicza przyjęcia, bo, to, bo każde przyjęcie pacjenta do szpitala to są koszty, to są koszty procedur medycznych, koszty lek-, leków, badań diagnostycznych, to wszystko generuje straty szpitala.
Hmm?
Dlatego też dyrektorzy niestety podejmują tak drastyczne kroki. Ja przypomnę, że za rządów Prawa i Sprawiedliwości płaciliśmy za te nadwykonania. Nawet sama pani minister Leszczyna kiedyś powiedziała, że PiS nauczył szpitale, że płaci za wszystko. No przecież my nie płacimy za ziemniaki, buraki czy buty, tylko płacimy za leczenie konkretnego pacjenta.
Tak.
Natomiast ten rząd, no niestety, jak obserwuję z boku to, co się dzieje, to mam takie wrażenie, że ten rząd będzie ograniczał dostępność do świadczeń po to, żeby część szpitali same się zlikwidowały, bo będą miały dramatyczną sytuację finansową, się zlikwidują. Pacjenci zostaną przesunięci do sektora prywatnego, no bo każdy z nas, jeżeli ma pilny problem zdrowotny, jeżeli ma jakieś środki, albo pożycza, albo w ramach zbiórek zbiera te pieniądze i idzie do prywatnego sektora.
Tak, i problem.
Ja myślę, że to jest właśnie recepta Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej, P S L u, o dziwo, właśnie na ochronę zdrowia. My jako Prawo i Sprawiedliwość się z tym nie zgadzamy. Pamiętacie Państwo, że były trudne sytuacje, były też, była pandemia, wojna na Ukrainie i staraliśmy się jakoś tak organizować te świadczenia, żeby pacjenci mieli dostęp. W tej chwili pani minister Leszczyna doprowadziła do takiej dziury budżetowej, że należało podjąć dramatyczne ratunkowe działania na koniec roku i między innymi też przedstawiono nowelizację ustawy o Funduszu Medycznym, z którego zabiera się trzy miliardy sześćset złotych na finansowanie tych podstawowych świadczeń zdrowotnych przez N F Z, co jest ewidentnym, ja powiem, nie boję się tego słowa, okradaniem pacjentów, dlatego że środki z Funduszu Medycznego miały być przeznaczone właśnie na innowacyjne metody leczenia, między innymi na te, na które często prowadzone są zbiórki, na tego typu terapie, które nie są finansowane przez N F Z. Środki z tego funduszu miały być przeznaczone na profilaktykę szeroko rozumianą.
Mhm.
Celowo nie ogłaszano konkursów, żeby na koniec roku nie wydać tych środków i teraz minister zdrowia mówi, że pieniądze leżą na koncie Funduszu Medycznego, nie pracują, więc trzeba je zabrać do N F Z-u. No jedno wielkie oszustwo. Sytuacja jest dramatyczna. Apelujemy do rządu, ale też my w ramach swoich struktur Staramy się pracować nad, nad rozwiązaniami tej trudnej sytuacji. Przedstawiamy też projekty ustaw w Sejmie, no ale niestety obecna większość sejmowa odrzuca tę ustawę albo w ogóle nie wprowadza do porządku dziennego.
Pani poseł, a jak wygląda budowa sądeczanki, kolejnych etapów sądeczanki?
No, jak Państwo zapewne wiecie, ona się wlecze już od wielu, wielu lat. Kiedy my oddawaliśmy władzę w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, w październiku czy w grudniu, na koniec, do końca grudnia miała być decyzja środowiskowa dotycząca już budowy pozostałych odcinków. Ona przez te dwa lata była cały czas prolongowana i w tej chwili również jest decyzja, że do momentu zakończenia tych ustaleń co do ostatecznego przebiegu tej trasy nie będą podejmowane żadne działania, chociaż można by było na przykład wydzielić tak ten pierwszy odcinek Brzesku, obwodnica zachodnia, można by było w toku przebiegu tej sądeczanki wydzielić odcinki, które są bezsporne i już zacząć budować. Bo to na pewno by też spowodowało, że przybliżylibyśmy się do ostatecznego terminu oddania. Widzimy, jaki jest problem w Gnojniku. Praktycznie korki i to niezależnie, czy to jest w weekend, czy, czy przed świętami, czy tam...
Ale tam też jest właśnie problem z tą lokalizacją.
Tak, ale właśnie no to trzeba po prostu siąść i rozmawiać. Wyznaczyć taką trasę, która będzie akceptowalna. Natomiast z tego, co ja widzę, to no, tych rozmów nie ma, albo przyjedzie od czasu do czasu minister i mówi, że tak, tak, będziemy rozmawiać, będziemy ustalać, na pewno tu nikt nie zostanie pokrzywdzony i odjeżdża i nic się dalej nie dzieje. Szkoda, bo to jest trasa, która naprawdę utrudnia życie mieszkańcom.
Tak, rozwiązanie na pewno trzeba znaleźć, bo nie tylko korki, o których Pani wspomniała, ale także wypadki, które się wydarzają tam dość często i to są wypadki śmiertelne.
Oczywiście. Tak, coraz częstsze.
Pani poseł, czy dwukadencyjność, bo o tym często Państwo też rozmawiają, dwukadencyjność w samorządach zostanie utrzymana? Pomysł, który został przez Państwa wprowadzony, teraz mówi się o tym, żeby go znieść.
Tak, rzeczywiście Prawo i Sprawiedliwość wprowadziło dwukadencyjność do samorządu i trzeba przypomnieć, że automatycznie wydłużony został czas kadencji, bo były do tej pory czteroletnie, teraz mamy pięcioletnie, czyli ta dwukadencyjność oznacza, że władze gminy, bur-, wójt, burmistrz, prezydent może kontynuować swoją pracę przez dziesięć lat.
Teraz mamy pięć.
Uważamy, że to jest dostatecznie długi okres, żeby zrealizować swoje projekty, które obiecywał na przykład w kampanii wyborczej, żeby się wykazać, że jest, że, że zrobił to, co powinien. Natomiast, natomiast wynikało to też z tego, i to były sygnały nie nasze, tylko sygnały z samorządów, że niektórzy włodarze, ja nie mówię o wszystkich, nie chciałabym uogólniać, bo są wspaniali włodarze, którzy kilka kadencji już są i, i, i ludzie to cenią, ale w niektórych samorządach niestety utworzyły się przez pewien okres takie koterie, kliki, gdzie <laughs> sprzątaczki do szkoły się nie zatrudni bez zgody burmistrza, albo jeżeli jest z jakiejś tam innej opcji, to burmistrz nie pozwoli.
Mhm.
Myślę, że przykład mamy bardzo blisko, gdzie ludzie boją się nawet głośno powiedzieć, że inaczej myślą, czy, czy mają inne sympatie, bo, bo władze tak znają to środowisko. Ci ludzie, którzy pracują w urzędach, czy też w jednostkach podległych, no to są ludzie miejscowi, więc tu wpływ na te osoby, tych samorządowców jest ogromny. I dlatego uważamy, że naprawdę trzeba niektóre no, takie złe nawyki przeciąć i może sobie samorządowiec zrobić przerwę jedną kadencyjną. Jeżeli był tak dobry, to za pięć lat może zostać wybrany jeszcze raz.
Tak istotnie może być, czyli rozumiem, że Prawo i Sprawiedliwość będzie głosowało za utrzymaniem kadencyjności.
To znaczy nie jest to nasze stanowisko, to ja nie reprezentuję w tej chwili stanowiska klubu, bo jak będzie ustawa, chociaż powiem pani, że jakoś nie widzę to zbyt optymistycznie, dlatego że widzę, że targi w koalicji rządzącej, w koalicji trzynastego grudnia co do tego tematu trwają od początku, bo P S L chce to przeforsować, natomiast nie widzę takiej woli sprawczej po stronie Koalicji Obywatelskiej.
Mhm.
Polska dwa tysiące pięćdziesiąt też tak nie do końca wypowiada się, Lewica również. I ostrożnie, i już był wprowadzony raz ten projekt do porządku obrad i niestety został gdzieś tam spadł, także no chyba, że dojdzie do jakichś targów, bo wiemy, że tam pod spodem odbywają się dziwne rzeczy, to może się pojawić i wtedy dopiero okaże się, kto jak będzie głosował.
Ostrożnie. Spadł. Mhm. Że panowie być może się i panie porozumią. Mhm. Pani poseł, niebawem do Sejmu jadą dzieci z Łapczycy. To już kolejna grupa, która zwiedzi Sejm i Senat. Na pani zaproszenie. Pani będzie gościła ich.
Tak, rzeczywiście to jest taka najprzyjemniejsza część pracy posła moja. Ja zawsze z wielką radością witam mieszkańców naszego regionu w Sejmie. Nie tylko wielokrotnie organizowałam wejście dzieci ze szkół podstawowych, z, z, ze średnich, ale również mieszkańców, bo ostatnio na przykład grupa z Czchowa była, która to byli reprezentanci samorządów, radni, sołtysi, panie z kół gospodyń wiejskich, przedstawiciele jednostek podległych. Wszyscy byli bardzo zadowoleni, a przede wszystkim ja, bo mogli zobaczyć to moje miejsce pracy. Powiedzieliśmy też parę rzeczy na temat funkcjonowania Sejmu. Zawsze przy okazji takiej pobytu w Warszawie, jeżeli czas pozwala i terminy wejść na przykład do Sejmu, staramy się też zorganizować na przykład pobyt w kancelarii prezydenta czy w kancelarii premiera. I, i wiele wycieczek też wykorzystało ten czas, że jeżeli to były dwudniowe na przykład wycieczki, to zwiedziły te najważniejsze instytucje w państwie.
Mhm. A gdyby pani poseł, gdyby ktoś chciał na taką wycieczkę pojechać, to w jaki sposób ma się skontaktować?
To ja zapraszam do kontaktu z moim biurem poselskim. Na stronach internetowych są, są namiary. Zapraszam i uważam, że warto skorzystać, ponieważ naprawdę dla dzieci to jest ważna taka lekcja wychowania obywatelskiego. Zachęcam z powiatu bocheńskiego, brzeskiego, dyrektorów szkół, nauczycieli, że przy okazji, kiedy Państwo organizujecie wyjazd do Warszawy, to proszę ewentualny kontakt i, i z wielką radością Państwu umożliwimy pobyt w tych instytucjach. A myślę, że to będzie taki bardzo ważny akcent, jeżeli chodzi o wycieczki młodzieży. Zawsze staramy się też zwracać uwagę na tą stronę taką obywatelską, patriotyczną, zaangażowania w sprawy, sprawy kraju, regionu. Dzieci po takich wycieczkach nie tylko są zachwycone, ale widzę, że zaczynają interesować się życiem politycznym, bo kiedy zobaczą na żywo na przykład tych polityków z pierwszych stron gazet, to dla nich jest to taka motywacja. Dlatego zapraszam, wykorzystajcie to. Ja bardzo chętnie Państwu pomogę w organizowaniu takiego pobytu na terenie Kancelarii Sejmu, Sena-, Senatu, czy też Kancelarii Prezydenta, a nawet Kancelarii Premiera. Zapraszam.
Bardzo dziękuję. Tutaj stawiamy kropkę. Naszym gościem była pani poseł Józefa Szczurek-Żelazko. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.